W borneńskim D P S-ie mieszkają obecnie sto trzydzieści dwie osoby. Każda z nich to osobna historia. Często obarczona traumą, chorobami i trudnymi przejściami, ale nie zawsze. Postanowiliśmy przedstawić Państwu kilku mieszkańców, zajrzeć do ich pokoi, pokazać, jak mieszkają, odwiedzić z nimi ważne dla nich miejsca, zapytać, co robią w czasie wolnym, no i jak im się tutaj żyje. Zapraszam. Pierwszą osobą, którą odwiedzimy, jest pani Anna Wojciechowska. Ania, osóbka o niespożytej energii. Jako jedna z pierwszych mieszkanek borneńskiego D P S u zna ten dom od podszewki. Nie ma tutaj dla niej żadnych tajemnic. Pełni funkcję kościelnego, opiekuje się kaplicą, a poza tym przyszywa guziki, skraca spodnie, zwęża spódnice. Wszyscy mówią o niej, że krawcowa, ale to nie do końca tak. Pani Aniu, ja słyszałam, że jest Pani krawcową, ale okazuje się, że źle słyszałam, bo Pani z wykształcenia i z umiejętności jest kim?
Źle. Kaletnikiem.
Co robi kaletnik?
Galanteria skórzana, no, no teraz skóry jest mało idzie, ale sztuczna skóra i różne materiały, torebki damskie, męskie, reklamówki, różne nesesery, różne podróżne torby. To zakład robił, szył, jak ja pracowałam przez trzydzieści pięć lat.
Co Pani dzisiaj z tych umiejętności tutaj wykorzystuje?
Tutaj tak samo robię wszystko i szyję, i pruję, i się utrzymuję. Właśnie, bo tutaj to tylko są poprawki. Temu się urwał zamek, temu się rozdarło, opiekunki dźwigają na tych ciężarach. No i się urywa, a to spodnie skrócić komuś trzeba, bo za długie, bo wiadomo, albo nogi nie ma, trzeba tego uciąć nogawkę w ogóle. No i tak zajęcie mam przez całe dwadzieścia lat, jak tu jestem.
No właśnie, bo jest Pani mieszkanką, która jest tu, tutaj bardzo długo.
Od początku.
A proszę powiedzieć, czemu ten dom i dlaczego tutaj? Nigdy nie myślała Pani o zmianie?
Bo on jest najładniejszy ze wszystkich domów, które oglądałam w całej Polsce. Piękny las, ładne miasteczko, spacerują ludzie, więc i dom piękny. I przyjechałam Nikogo jeszcze nie było, wszystkie pokoje były wolne, więc ja se wybrałam, jest jeden, jedyny, pojedynczy w ogóle tylko z łazienką.
Jest Pani bardzo ważną postacią w tej społeczności, w tym miejscu, które tutaj jest bardzo ważne. Jest Pani kościelną. Co Pani tutaj robi? Co należy do Pani obowiązków?
No tak jak mówiłam, przynieś, wynieś, pozamiataj. Y, ubieram o ołtarze, świecę, wlewam olej jak potrzeba, y, sprzątam, pierę. Księdzu nawet muszę tą, ja to nie, nie powiem, jak ja mówię, mówię kiecka, ale to się nie mówi tylko.
Sebastian Żebrowski, od lat zmagający się ze stwardnieniem rozsianym. Od niedawna mieszkaniec borneńskiego D P S u. Dzisiaj mocno ograniczony chorobą, ale wojownik, ale się nie poddaje. Łączący biegunowo dwie różne pasje. Jedno to sporty walki, a drugie to poezja. Pozwólcie, że przedstawię Wam pana Sebastiana Żebrowskiego. Dzień dobry, panie Sebastianie.
Dzień dobry, miło mi.
Ale przepraszam, zanim jeszcze skupię się tylko na panu, to chciałabym przedstawić pana współmieszkańca, pan Kazimierz Hajdasz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sąsiad. Czy ta koszulka, którą pan ma na sobie, coś znaczy, czy to przypadek?
To moja pasja. To moja pasja. Tam są rękawice. E, boks, boks, walki, sporty walki to moja pasja. E, w moim przypadku ta choroba daje mi jakiś czas. Czyli rano, rano muszę wstać o piątej, żeby ćwiczyć. Wstaję o piątej rano i ćwiczę. Tu jest świadek. <laughs> I pozwala mi ćwiczyć. Pozwala mi ćwiczyć. Ale muszę o piątej wstać. Potem energia znika i muszę kombinować, balansować. To jest taki balans, żeby dać sobie radę. Ja tą energię pożytkuję na swój sposób. To znaczy S M daje mi chwilę, ja tą chwilę wykorzystuję. Wykorzystuję chwilę na swoją pasję, czyli boks, e, poezję. Lubię poezję.
No właśnie. E, tu jest, proszę Państwa, takie bardzo szczególne połączenie osoby, która uprawia boks, Ale która jest też miłośnikiem poezji, a między innymi księdza Twardowskiego. Rzadkie i bardzo romantyczne połączenie.
Głównie, głównie, głównie Twardowski. E, powiem tak, e, ta poezja, ona pomaga mi żyć.
Co pan znajduje w tej poezji? Bo takie pomaga żyć jest bardzo y, ogólne. Ale proszę tak powiedzieć, jakie zdania powodują, że jest panu łatwiej, że jest panu przyjemniej.
Jeśli powiem wiersz krótki, powiem inaczej niż kiedyś, bo już modulacja jest zupełnie inna. Ale powiem z ogromną przyjemnością. Mój Bóg jest głodny, ma chude ciało i żebra. Nie ma pieniędzy wysokich katedr ze srebra. Nie pomagają mu długie pieśni i świece. Na pierś zapadłą, nie chce lekarstwa w aptece. Bezradni rząd, ministrowie, żandarmi. Tylko miłością mój Bóg się daje nakarmić. I tą miłość w pewnym sensie mam w D P S-ie. To mam spokój.
Następną osobą, której będziemy gościć, jest pani Wiesława Kmicińska. Pani Wiesia. Ale zacznijmy od tego, że to jest jej świat, to jest jej królestwo. Warzywa, zioła. Po to, żeby je mogła uprawiać, pracownicy D P S u zbudowali specjalnie dla niej takie podwyższone rabaty. Już nie trzeba się schylać, już można znowu kontynuować swoją pasję. Pani Wiesia już przesadziła wszystkie flance, które troskliwie wyhodowała na swoim parapecie. Taką osobą, bez której nie da się tutaj i nie da się o tym domu, jest pani Wiesława Kmicińska. Pani Wiesiu, od kiedy pani jest tutaj?
Pięć lat.
Ja chciałabym pani zadać e, takie pytanie, bo jestem bardzo zaciekawiona, co pani pije, bo widzę, że to są jakieś zioła tutaj e, zaparzone.
A to ekspery-, eksperymentuję, to jest lubczyk, ale nigdy, nigdy tego jeszcze nie piłam.
Co to jest? No właśnie tak.
To dzisiaj tak było. I obcięłam liście, bo jakiś zwierzak mi wszedł do skrzyni i połamał.
Rozumiem.
Jakiś list urasuje, nocą przychodzi i dlatego są włókniny położone nawet nie przed mrozem, tylko przed zwierzę-, zwierzętami, bo wchodzą i kopią.
A co pani w tym roku posadziła w skrzynkach?
W skrzynkach no to jak, jak zwykle jest mm, szałwia lekarska, jest lubczyk, jest estragon, y, y, tymianek, oregano, bazylia, melisa. Od ubiegłego roku hoduję cukinię. Nie mogę uprawiać w gruncie, ponieważ nie mogę się schylać do ziemi. To tylko w tych, na tych stołach, skrzyniach. I przede wszystkim zioła, kwiaty. No i takie podstawowe warzywa, jak pietruszka, szczypiorek, koperek, sałatę.
E, czyli
W tym roku próbuję uprawiać, tak żeby wszyscy mieszkańcy mogli przyjść sobie zerwać do śniadania pietruszkę, czy koperek, czy szczypiorek. Widzi pani, że głos mi się łamie.
zakończymy na dzisiaj, bo to takie duże emocje. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję również.
Jedna osoba prosi o umówienie do fryzjera, druga chce pojechać na zakupy, a jeszcze innej trzeba zmienić zestaw ćwiczeń. Ale jak to w życiu bywa, często cudowną pigułką na wiele dolegliwości jest po prostu życzliwe i uważne wysłuchanie. Spotkaliśmy się dzisiaj z pracownikami i zobaczymy, co nam o tym powiedzą. stu trzydziestu dwóch mieszkańców. Wchodzi się tutaj taka cisza, spokój, pozapalane światła. Ludzie sobie chodzą w jedną stronę, w drugą. No ale przecież to jest cała społeczność. Po to, żeby był ten spokój, żeby było to bezpieczeństwo, żeby był sens. Tutaj pracuje cała armia ludzi. Pani Aniu, od kiedy pani tutaj pracuje?
Ja pracuję tutaj bardzo krótko, uważam, choć myślę, że to nie do końca bardzo krótko, bo dwa lata.
Zapuściła pani korzenie tutaj?
Tak, ja się w tym miejscu zakochałam pierwszego dnia, kiedy tutaj przyszłam.
Zajmuje się pani wsparciem życiowych potrzeb mieszkańców. Na czym to polega?
Wsparcie życiowych potrzeb mieszkańców. Polega to na tym, że tak jak w każdym domu załatwiamy wszystkie ważne sprawy, ważniejsze, mniej ważne, ale z perspektywy osoby, która tutaj mieszka, bardzo ważne.
A co na przykład?
No na przykład robimy zakupy, chodzimy na spacery, idziemy do fryzjera, załatwiamy sprawy trudne, o których nie chcę też mówić, takie bardzo osobiste.
Ja tak naprawdę jestem z mieszkańcami od początku do końca, im towarzyszę. Towarzyszę w momencie, kiedy przychodzą tutaj, kiedy mnie nie znają, nie znają całego domu. Pokazuję im ten dom z mojej perspektywy. Pomagam zaadoptować się w tym środowisku. Jak już są, że tak powiem, u siebie i czują się tu dobrze, to ja wtedy podążam za nimi i za ich potrzebami. Słucham tych potrzeb, staram się je usłyszeć za każdym razem, nawet jeśli jest to coś, co zwykłemu człowiekowi może wydawać się błahe, że trzeba pójść kupić kapcie albo bułkę słodką.
No właśnie.
To są takie rzeczy z pozoru zwyczajne, ale mi wydaje się, że, że to nie są zwyczajne rzeczy, ponieważ jeśli człowiek ma potrzebę i ma drugą osobę, która tą potrzebę zobaczy i może ją zrealizować, no to to myślę, że jest fajne.
Kadra jest świetna, świetni ludzie, świetni współpracownicy, wzajemnie sobie staramy się jakoś uzupełniać, pomagać, przede wszystkim wspierać mieszkańców, tak? Jeśli chodzi o terapię zajęciową, mamy szeroki wachlarz możliwości. Każdy znajdzie coś dla siebie na pewno. Każdy mieszkaniec jest dla mnie historią. Odkrywam codziennie tą historię każdego, każdego jednego mieszkańca poprzez właśnie takie zajęcia manualne, bo każdy ma inny charakter, inne emocje i też nad tymi emocjami czasami musimy zapanować. Jest raz lepiej, raz jest gorzej, ale, <laughs> ale myślę, że robimy to bardzo dobrze.
To nie jest tak, że ja tylko prowadzę zajęcia z rehabilitacji, że ja tylko z mieszkańcami ćwiczę, że ja ich tylko masuję. Tutaj bardzo ważne jest to, co się dzieje dookoła. Właśnie te rozmowy, ten wspólnie spędzony czas, nasze małe tajemnice, bo też jest tak, że ci mieszkańcy się przed nami otwierają. Sytuacja jest, myślę, bardzo korzystna dla mieszkańców, bo ja też nie pracuję sama, ja pracuję w zespole. Jest trójka rehabilitantów i tak naprawdę docieramy do mieszkańców bardzo szybko. Czasami nawet jest taka sytuacja, że pan dyrektor właśnie mówi, że trzeba może by się zająć jakimś tam mieszkańcem, no i odpowiedź jest taka, że, no, że już byliśmy i że już mieszkaniec pracuje, więc jeżeli mieszkańcy są właśnie różni, są tacy, którzy przychodzą i oni już, najlepiej to by tylko zostawili ubrania i już mogliby przychodzić, pracować, coś robić, a są tacy, którzy potrzebują troszkę więcej czasu.
To wszystko, o czym i mówiła pani Ania, i pani Marzena, i Gosia, to, to jakby pokazuje, że najważniejsze dla mieszkańca jest wybór. My mieszkańca staramy się tak ofertą e, zasypać. Oni, mieszkańcy czasem mówią, jejku, nie mogę iść na te zajęcia, bo mam tamte zajęcia.
Wykradamy sobie mieszkańców.
Nie mam czasu dla pana dzisiaj.
Tak, nie, bo, bo, bo najważniejsze w tym wszystkim jest stworzyć mieszkańcowi wybór.
Tak.
To pani Ania świetnie powiedziała, my to mówimy zobaczyć niewidoczne, rozpoznać te potrzeby E, Jeśli, jeśli są jakieś deficyty czy, czy jakieś trudności, to, to rozwiązywać je, zanim zaczną się rozrastać do, do większych rozmiarów, zanim zaczną eskalować, żeby, żeby no było, było tak to zorganizowane, żeby też nie, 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 nie tworzyć jakichś sytuacji trudnych.
Pani Ania przygotowuje się do mszy. Pani Wiesia zaparza kolejną eksperymentalną herbatę z ziół, a pan Sebastian odpoczywa, zbiera siły. W następnym odcinku opowiemy Państwu dwie wzruszające historie. Jedna o panu Marku, któremu choroba zostawiła sprawne tylko usta, ale i z tym sobie poradził. Druga o barwnym ptaku, Jaśku, który umila życie wszystkim mieszkańcom. Ale najważniejsze jest to, że znalazł tutaj wielu życzliwych sobie ludzi i dom. Zapraszam i do zobaczenia.